Siemano wszystkim, z tej strony Fajny Człowiek 150, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. To jest chyba odcinek numer 7, jak dobrze kojarzę. I w dzisiejszym odcinku, uwaga, będziemy robić coś bardzo, bardzo fajnego. Ale zanim to zrobimy, zostawcie subskrypcję kanału tam na dole z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I już przechodzimy do sedna sprawy. A dzisiaj w odcinku będziemy czyścić hulajnogę. Po zimie trochę, bo powiem szczerze, jej się przyda czyszczenie i jazda próbna w tym roku. O Jezu, jaki tu jest przód zajechany. O kurde, dobra, jedziemy z tym. Dobra. Okej. No jak widzicie, tak wygląda rozłożona. Dobra. Czekajcie, ja to rozłożę i ja jej zrobię, o, pyk. Pełną prezentację. Tak to wygląda, jak jest rozłożone. No i dużo do czyszczenia nie mamy. Dużo rzeczy do czyszczenia nie mamy, bo mamy tylko chusteczki higieniczne, nazwy nie pokażę. Także zaczynamy zabawę. A tak poza tym, kochani, wpadłem na pomysł, że zrobimy sobie vloga następnego z jazdy tą hulajnogą. To albo jeszcze dzisiaj w tym odcinku, o kurwa, przepraszam, w tym odcinku, albo jeszcze nie dzisiaj. Ale tego jeszcze nie wiem dokładnie. Przepraszam, to sobie tutaj dodam. I po prostu zobaczymy, co nie? No bo po prostu wiecie co, no chodzi o to, że po prostu wolałbym sobie z jazdy próbnej nagrać odcinek, bo ja tą hulajnogę mam 3 lata. W tamtym roku bardzo mało ją używałem, praktycznie 2 razy byłem na niej, bo więcej nie miałem czasu. No i po prostu, wiecie co, tak wyszło, że nie było kiedy jeździć, wiecie. Nie było praktycznie kiedy jeździć i stwierdziłem, że muszę sobie nagrać coś z hulajnogą, no bo zaraz wiosna idzie i po prostu wypada coś nagrać z hulajnogą, tak? Zobaczyć, nie jakieś triki, nie coś, tylko po prostu jazdę zobaczyć, czy ona czasem nie zastała się.
Przez tą zimę, a zastała się na pewno, bo zawsze jak ją co roku odpalam, znaczy odpalam, to jest zwykła hulajnoga nożna, jakby jak ja to nazywam manual, także z nią tam nie powinno być problemu, ale powiem wam tak szczerze, no jest jazda ciekawa, bo mam ją 3 lata i w tamtym roku mi strzeliło znaczy nie strzeliło tylne koło, a Jezus, co to jest, jaka to jest część, nie pamiętam, w kole i o, wiem, od stabilizacji koła, tak to nazwę dokładnie. Jak ktoś zna tą nazwę dokładną, to niech mi poda w komentarzu. Ja nie znam, niestety, zapomniałem, przepraszam. Stabilizator, coś, nie wiem, nie chcę teraz wam ściemniać. I po prostu stwierdziłem, że muszę sobie trochę ją przepalić, bo po prostu wiecie co, no. Dobra, odwrócimy ją sobie w ten sposób. O, zajebiście. Good. Wynik jest good, dobra. Jednak nie jest good, czekaj. Jezus Maria. Ja wiem, że się hulajnogi nie powinno nigdy Dobra, oprzemy o to, trudno. Trochę będzie krzesło brudne, ale lepiej mieć krzesło brudne niż mieć brudne ręce. No ale już trudno, już taka robota, bo jak widać, no nie jest to łatwe. Znaczy się łatwe to jest, ale Jezu, no nie mam pomysłu po prostu na odcinki ostatnio i dzisiaj jak zeszedłem drogą, to sobie wymyśliłem taki odcinek na szybko i zobaczymy, czy się sprawdzi ten odcinek. Jest 28 marca. Może jest trochę za wcześnie, żeby zaczynać z hulajnogą i z takimi rzeczami. Ale jest tak ładna pogoda. Jest ogólnie tak ślicznie ostatnio, że to po prostu aż żal nie wykorzystać tej pogody na jazdę. Oczywiście wam mówię z góry, że to będzie lepiej wykorzystana oczywiście ta cała pogoda i tak dalej z mojej strony, bo ja twierdzę osobiście, żeby zrobić jazdę próbną, to by musiało być co najmniej plus minus 20 parę stopni, moim zdaniem. Chwila, napiję się.
No i wiecie co, i po prostu dzisiaj takie wstępne czyszczenie tej hulajnogi. No a jutro, albo jeszcze dzisiaj, w następnym odcinku, no będzie po prostu jazda próbna, co nie? Noworoczna. No zobaczymy, tak? Jakby, no powiem wam tak, jest to w miarę wyczyszczone. Chociaż wiadomo, że to nie jest czystość pierwsza klasa, bo ta hulajnoga jest tak zajechana, że ona się nadaje moim zdaniem tylko do jednej rzeczy. Do wyrzucenia na śmietnik, bo to ile razy ja nią glebę zaliczyłem, to ile razy ja w nią wjechałem w jakąś dziurę, w jakiś dołek większy, nie wiem. Ile razy zarąbałem nią o podłogę, bo coś mi wyjść nie chciało. O, tu jest dobry przykład, pokażę wam. Patrzcie tu. Tutaj to nie jest tak fabrycznie, to jest zdarte już. To jest po prostu zdarte. To samo tu u kierownicy. Tutaj to całe jest zjechane. No nie jest to, nie zapowiada się to zbyt wesoło. No ale czyszczę ją, żeby po prostu wyglądało to jako tako. Bo powiem szczerze, no nie zapowiada się to na zbyt wesołą jazdę w tym roku. Oho, już wiem, jaki jest problem z hamulcem ręcznym. I to już na pewno będzie zaraz wyczyszczone. I to nie ma, że nie. Ja tego nie odpuszczę tematu. Coś czuję, że mi linka pójdzie w tym roku. Oj, pójdzie, oj, pójdzie. Przepraszam, że mnie tak mało na tym odcinku widać, ale jest po prostu dużo części takich, które trzeba wyczyścić z dołu. A robiąc to siedząc po prostu czyści mi się najwygodniej. No i w ogóle wracając do tematu hulajnogi, no to powiem wam tak szczerze. Mi się tu nie kołysaj, bo mnie na zawał sprowadzisz zaraz. No co, ciężko jest, powiem wam.
Kurde, powiem wam tak szczerze, nagrałbym jakiegoś vloga z jazdy nią. Nie wiem, co wy na to. Podejrzewam, że jesteście bardzo optymistycznie na to nastawieni. Ale... Aha, tu już będzie woda potrzebna. Dobra, w miarę wyczyszczone. No, tak, żeby wyjechać na miasto, po prostu, żeby się przejechać dwa kursy. Nie wiem, załóżmy zrobić z nią z 3 km i wrócić. To jest git. No, także wiecie. Dobra, teraz wam pokażę ją w całości, w całej okazałości. Hopsa. I pyk. Tak to wygląda od przodu. I pyk. Jest pięknie. Teraz tak to wygląda tu. Hopsa. No, także możecie ocenić, jak to wyglądało z waszej perspektywy. Z mojej perspektywy jest to bardzo pięknie wyczyszczone. Znaczy wiadomo, nie jest to jeszcze perfekto. Ja to będę jeszcze poza kamerami czyścił tak dokładnie. No ale wiecie, no po prostu żeby nie było. Dobra, teraz składamy i kończymy odcinek, żeby nie było. Oczywiście jak coś, to ja jestem chętny do wspólnej jazdy na hulajnodze. Zapraszam, jak ktoś jest chętny. A teraz przejdźmy do sedna, do podsumowania odcinka. No, także wiecie, dzisiaj trochę inny format. Myślałem tak, że zrobię wam trochę inny format dla odmiany, bo ostatnio było tylko gadanie, gadanie, gadanie na odcinkach, no a dzisiaj było coś jeszcze robione. Więc co, serdecznie zapraszam. Subskrybujcie kanał, zostawcie suba tam na dole oczywiście. No i co, no i oczywiście No i oczywiście jedziemy z tym, co nie, do końca. Jedziemy z tym do końca dzisiaj. Także wiecie, po prostu, żeby nie było. Także jedziemy z tym do końca. Jedziemy po 200 subskrypcji. Także zostaw tego suba tam na dole, bo warto. Łapkę w górę, komentarz, czy zaczęliście już sezon hulajnogi, rowerowy i tak dalej. Pewnie tak, ale jak coś, to się odezwijcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Fajny człowiek 150.